Agnieszka Woźniak Starak i Ewa Drzyzga pokłóciły się na wizji. Żadna nie chciała odpuścić. Agnieszka Woźniak Starak i Ewa Drzyzga na co dzień prowadzą DDTVN. Na wizji wydaje się, że tworzą zgrany duet. Jak się jednak okazuje, nie zawsze we wszystkim dziennikarki się zgadzają. Niedawno poróżniły się na wizji. Ewa Drzyzga i Agnieszka Woźniak Starak, prowadzące Dzień Dobry TVN. Ewa Drzyzga i Agnieszka Woźniak. Oczywiście, że w celebryckim świecie jest mnóstwo toksyn. Nie wyobrażam sobie mieć dziś 13 lat i dźwigać tych nierealnych standardów piękna, filtrów i negatywnych komentarzy, mówiła Paris Hilton w radiu BB2. Pierwsza głos zabrała Agnieszka Woźniak Starak, która przyznała Paris rację. Dodała również, iż nie chciałaby być w sytuacji młodej dziewczyny, która jest wrażliwa i ma zupełnie inną odporność. Ona ma już swoje lata i wie, jak to ugryźć i nie chciałaby być w sytuacji tej nastolatki, która ma zupełnie inną odporność i wrażliwość, powiedziała dziennikarka. Jak się później okazało, Agnieszka nie zgodziła się Ewa Drzyzga. Według niej Paris to hipokrytka, ponieważ od lat retuszuje swoje fotografie. Moim zdaniem ona miała na myśli, że bez tych filtrów dzisiaj świat nie istnieje, taki jest i trzeba się z tym pogodzić, odpowiedziała Agnieszka Woźniak Starak. Na te słowa szybko zareagowała Ewa, według której Paris nie powinna się na ten temat wypowiadać, ja to rozumiem, ale po co to mówi? Pytała Ewa Drzyzga. Woźniak Starak dalej broniła zagranicznej celebrytki, żeby powspółczuć tym młodym dziewczynom, powiedziała Agnieszka. Ewa nie zostawiła tych słów bez odpowiedzi. Według niej nic nie wynika ze współczucia Paris Hilton. Ale co z tego współczucia wynika? Współczucie to jest pierwszy etap i co dalej? Kropka.
Powiedziała Drzyzga, mamy jednak nadzieję, że panie się pogodzą i dalej będzie można oglądać je w śniadaniówce.